Teraz o wojnie z czterema schodami, bo tyle według wizualizacji stanie na katowickim rynku. Niepełnosprawni biją na alarm. Obawa niebezpodstawna. W mieście aż roi się od barier, które utrudniają przejazd wózków inwalidzkich. Na wyprawę do krainy absurdów ulicznych wyruszył wraz z niepełnosprawnymi Wojciech Bularz.
Przystanek pierwszy. Przejście dla pieszych przez ulicę Dąbrowskiego.
Nieodparcie zastanawiam się, jaki był sens takiego, a nie innego rozwiązania tego przejścia, że musi być wybrukowane.
Podobnych jest w katowickim kwartale modernistycznym kilkanaście. Wszystkie stwarzają dla nas zagrożenie, mówią niepełnosprawni.
Każda, że tak powiem, nierówność może spowodować te, tym, to, to że e, może osoba się po prostu przewróci z wózka.
Po ćwiczeniach z jazdy terenowej czas na trening równowagi. To dla niepełnosprawnych, którzy zaparkowali na wybrukowanych miejscach dla inwalidów.
Wózek stoi po prostu niestabilnie, z racji tego, że ta kostka brukowa jest krzywo, krzywa, a wózek y, powinien spoczywać na czterech kołach.
Wiele z tych miejsc powstało podczas trwającej jeszcze rewitalizacji centrum Katowic. Powód?
Miasto stoi przed trudnym zadaniem powiązania trzech istotnych elementów, to jest estetyki, funkcjonalności i dostosowania przestrzeni publicznej do osób dla osób niepełnosprawnych.
Choć z tym inwalidzi wiązać się raczej nie chcą. Podobnie jak z wizualizacją rynku, którą niedawno przygotowało miasto. Na projekcie wyraźnie widać schody.
Trzeba będzie okrążać całą płytę rynku, chcąc się przedostać w innym kierunku niż yy, powiedzmy z ulicy trzeciego Maja na Warszawską, żeby nie, na, nie natknąć się na te schody.
Trudno na podstawie wizualizacji przesądzić o tym, jak będzie wyglądać funkcjonalnie, jak będzie funkcjonował katowicki rynek. To, to o czym możemy teraz dyskutować, to zrealizowana część.
Tyle, że niepełnosprawni i tak na razie tam nie dojadą. Od strony ulicy Staromiejskiej czeka na nich zapora, składająca się z bruku, torów tramwajowych i kanału przeciwdeszczowego.
Naszym postulatem yy, jest to, aby były miejsca, pasy o szerokości powiedzmy jednego metra, yy, wykonane z gładkiej nawierzchni, aby sama konieczność yy, przekroczenia torów tramwajowych nie powodowała dodatkowego niebezpieczeństwa.
Miasto obiecało, że nad problemem się pochyli. Do tego czasu poruszający się po mieście inwalidzi będą musieli wykazać się nadzwyczajną sprawnością. Wojciech Bularz, Aktualności.
Istnieje teoria mówiąca, że jeśli one wyginą, ludzkości zostaną cztery lata istnienia na Ziemi. Mowa o pszczołach. To właśnie z ich powodu w Siemianowicach Śląskich w trybie pilnym zwołano dziś wizję lokalną. Jeden z hodowców w swoich pasiekach zauważył masowy pomór tych owadów. Przyczyną mogą być nieprawidłowo prowadzone opryski. Paweł Matyja.
To jest tylko znikomy procent tych pszczółek naszych.
Lech Graczyk nie wierzył własnym oczom.